Poszczególne dźwięki, raga. Raga znaczy, znaczy raga, to znaczy kolory, albo pasje. Świadomość ma wiele kolorów. Wiele raga, wiele kolorów. Różne kolory są powiązane z różnymi emocjami. Na przykład czerwony jest z gniewem powiązany, na przykład zielony jest połączony z opitością, biały ze spokojem, ale z wiedzą. Różne kolory, różne. Dźwięki są powiązane z różnymi emocjami. Dlatego też w filmach używane są różne emocje, różne kolory i różna muzyka po to, żeby wywiązać, wywołać w nas poszczególne emocje. Niektóre, niektó, niektóra muzyka jest w stanie wywołać w nas taki, rodzaj, taki dreszczyk emocji. Tak? Aby wywołać smutek, to także wykorzystujemy inne dźwięki. Sing, and Bez żadnego powodu nagle czujemy się smutni, jeśli słyszymy pewne dźwięki. So Te różne ragi wywołują w nas różne emotions, emocje. And are a emocje to tak naprawdę są różne kolory naszej własnej świadomości. Yes. Poprzez uczucia. Uczucia są wywoływane w nas. Poprzez te uczucia docierasz do tej świadomości, która jest poza poznaniem takim normalnym. I to jest ten błogostan. Na tym właśnie polega medytacja. जैसे रंग है हमारी चेतना क्या ही रंग है भाव जितने अलग अलग भाव उठते हैं सभी भाव चेतना का ही रंग है और ये सब रंगों में खेलते खेलते और रंगी के पास चले जाते रंगी को ने हमारी आत्मा है हमारी आत्मा चेतना सारे रंगों के परे है फिर भी रंगों में ही खेलते हैं रंग का अर्थ ये भी होता है मंच सो so, ये सब भावनाएँ एक मंच बनती है इस मंच में जो नाचने वाला होता है रहने वाला होता है वो हमारी आत्मा है वो शुद्ध चैतन्य आत्मा अच्छा अब आत्मा वगैरह बहुत बड़ा बड़ा शब्द है भाई ऊंचा शब्द है ऐसा नहीं आप अपने आप को समझो आप ही हो आत्मा ठीक है ना तो ये श्रम साध्य नहीं है श्रम नहीं करना है इसके लिए कुछ नहीं करना विश्राम से ही प्राप्त होगा प्रेम की प्राप्ति विश्राम में होता है ज्ञान की प्राप्ति विश्राम में होता है और योग में जाना हो मन को खाली करना हो योग की प्राप्ति भी विश्राम में ही होगा श्रम से नहीं तो अभी विश्राम करते हैं और जीवन में यही चाहिए ना जीवन में रस

popycha do przodu tej esencji życia i to możemy doświadczyć tylko podczas głębokiej medytacji zarówno wiedza medytacja miłość jest, jest w stanie jesteśmy w stanie doświadczyć tego poprzez odpoczynek i relaks a nie poprzez pracę nie poprzez działanie Czyli teraz odpocznijmy tak, żeby medytacja mogła się zadziać, żeby ta prawdziwa przyjemność z życia się pojawiła. To jest coś, co jest poza słowami. To jest coś, czego nie możemy wyjaśnić, a cały czas, cały czas tego poszukujemy w życiu. Nie możemy tego osiągnąć dzięki żadnemu wysiłkowi, tylko dzięki odpoczynkowi. Więc usiądźmy wygodnie i zamknijmy oczy i weźmy głęboki wdech. I rozluźnijmy się. Deep Jeszcze deep jeden deep, głęboki wdech. Zaśpiewamy OM. Now. OM. एक और गहरी सांस लीजिए ओ फिर एक गहरी सांस लीजिए कार का उच्चारण करते हैं ओ... Anki keep your eyes closed. Oczy mamy zamknięte. Anki bunhe, firbi Do your eyes zamknięte. Uwaga jest z przodu ciała, z przodu twarzy. So there are Pojawiają się różne myśli, które krążą wokół Ciebie, planujesz, zastanawiasz się. To wszystko pojawia się w umyśle. Co zrobić, czego nie zrobić. Cała ta, wszystkie te rzeczy przychodzą do Ciebie. Cały czas coś buzuje w mózgu. टेक and दुनिया में बाहर की फिर गहरी सांस लीजिए और सांस छोड़िए और कंधों को ढीला छोड़ दें जो भी इस वक्त है उसको रहने दें।

jakikolwiek dyskomfort, or ideas, or dream, jakiekolwiek idee, marzenia, pozwól temu być, zaakceptuj to. Wrap all this up, wrap your A teraz opakuj to całą swój niepokój, Swoim umysłem, swoją świadomością. I teraz wciągnij to do środka, aż do samego środka głowy. Sirke bicho bich leke ayeh, hamara hi man jiddi We are here at least, we are here at least, and twój umysł może zachowywać się jak takie, taki nietworny zwierzak, nietworne dziecko. Będzie chciał się wydostać na zewnątrz, ale ty nie pozwalaj mu tego robić. Wracaj go, powracaj w nim ciągle do środka, do środka głowy. Let's deep, Weźmy głęboki wdech. I wydech. Rozluźnijmy się. Let go. Porzuć wszelkie wysiłki. Rozluźnij się po prostu. Once again, Jeszcze raz, prowadźmy umysł do samego środka naszej głowy. No, observe Obserwuj your breath. swój oddech. Turning inward, Im bardziej skłaniasz się do środka, im bardziej wchodzisz changing. do środka, tym bardziej zmienia się rytm Twojego oddechu. Teraz przenieś umysł z tyłu głowy. Twój umysł znajduje się z tyłu głowy. Jak taka aura, takie halo, które wokół jest głowy u ludzi, którzy medytują.

जैसे जैसे हमने मन को शरीर के पीछे ले गए विश्राम होने लगा है आँखों को ठंडक पहुँच रही है Niech będzie to, co jest. Kiedy przesunąłeś uwagę na tył głowy, to wówczas oczy doznają głębokiego odpoczynku. Zdolić wszelkie wysiłki. Take your attention all the way to the base Niech Twoja uwaga przenosi się jak woda, przepływa od tyłu głowy do podstawy kręgosłupa, aż do pośladków. अपनी चेतना को सिर के पीछे से मूलाधार रीढ़ की हड्डी जहाँ से शुरू होता है वहाँ तक ले जाइए और अपना आसन जैसे अपने ध्यान को बिछा देनी Porzuć wszelkie your wysiłki, rozluźnij się zupełnie. Nasza świadomość jest bardziej subtelna day, niż powietrze, water, bardziej it płynna it flow. niż woda. Mind flow. Więc twój umysł let przepływa it. tak jak woda, z miejsca na miejsce. Do not focus it and hold on Nie koncentruj it się like na in niczym. Podobnie jak. In any place. Kostka lodu przepływa swobodnie po jakiejś powierzchni tak Twoja świadomość przenika wszystkie tkanki porzuć wszelkie wysiłki man ko ek jagay jamke nahi rehna hai baraste se usko de usko जमीन पे पहने दे मन जल से भी पतला है वायु से भी सूक्ष्म है जो जैसा है वैसे रहने दे कुछ भी नहीं करना कोई परिश्रम नहीं करना ध्यान लगे ना लगे

I rozpuści w nieskończoności. Pokój pojawia się w Tobie. Pojawia się przebudzenie. Odczuć lekkość dominuje w Tobie. Rozluźnij się. Pozwól, żeby rzeczy były takie, jakie są. या देवी सर्वभूतेषु संस्थिता नमस्तस्यै Muskurate, muskurate. Abna or oraz parysatki prati, sajako With a big smile i uświadamiamy sobie ciało i otoczenie. Notice the difference Zauważ, in the rhythm of jaka różnica się pojawiła w rytmie Twojego oddechu. Jak uspokoił się umysł. Is. And how it is Jakie kojące jest to doznanie dla naszego ciała. Zobacz, jak komfort wielki komfort pojawił się, jak wielka przyjemność pojawiła się w twoim ciele. W powoli możemy sercach, w ciało i otoczenie. Hmm, powolutku możemy otwierać oczy.